Szanowni Państwo, drodzy rodzice, wraz z organem prowadzącym, z panią burmistrz oraz innymi osobami, które, dla których dobro naszych dzieci, naszych tutaj mieszkańców i uczniów, i przedszkolaków stanowi bardzo istotną wartość oraz w związku z zapotrzebowaniem ze strony rodziców, jak również wychodząc naprzeciw oczekiwaniom tych rodziców, niektóre grupy rodziców, grupy rodziców postanowiliśmy z dniem dzisiejszym otworzyć przedszkole. No to, to przedszkole na ten moment jest przygotowane. Podjęliśmy działania w związku z wytycznymi, wytycznymi G I S u w kontekście przygotowania do przedszkola pod kątem usunięcia zbędnych zabawek typu pluszowych, pluszowych zabawek, oprócz tego dywanów, które no, niosą za sobą pewne zagrożenia i narażają dzieci na, na niebezpieczeństwo. Zresztą takie były również wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego. Przedszkole zostało zdezynfekowane, wszystkie pomieszczenia. Panie <clears throat> z obsługi wraz z paniami nauczycielkami oraz panią dyrektor Marzeną Król dołożyli, dołożyły wszelkich starań, by przygotować to przedszkole na przyjęcie dzieci, żeby ono było również zgodne z obostrzeniami związanymi z epidemią. Również zostało wydezynfekowane, wydezynfekowany został plac zabaw, jak również dojście do przedszkola. Tutaj chciałbym podziękować pracownikom Z G M-u oraz pan, jego kierownikowi, panu Ireneuszowi Kordzińskiemu za, za wkład pracy. Dzięki temu dzieci bezpiecznie mogą przebywać, mogą przyjść do, do przedszkola, mogą przebywać i będą mogły przy oczywiście sprzyjających warunkach pogodowych na ten plac zabaw wyjść i się, i się bawić. Również jesteśmy zabezpieczeni, jeśli chodzi o środki dezynfekcyjne. Mamy środki do mycia rąk, czyli środki ochrony osobistej, jak również środki dezynfekujące pomieszczenia, powierzch-, do powierzchni, poręcze, blaty i wszystkie powierzchnie, bo po każdym, zgodnie z obostrzeniami, których jest bardzo dużo i są bardzo rygorystyczne, musimy tych, tych zasad przestrzegać. Przekazaliśmy taką informację do inspektora sanitarnego w Kamiennej, w Kamiennej Górze o procedurach. Takie procedury opracowaliśmy, wdrożyliśmy je, no i na ten moment działamy właśnie w tym kierunku. No, stanowi to takie swego rodzaju również przygotowanie Do tego, co może się zadziać już dwudziestego piątego maja, po dwudziestego czwartego maja, ponieważ no, dochodzą do nas głosy, a również jest to spowodowane, jest duże prawdopodobieństwo właśnie spowodowane tym, że zasiłek opiekuńczy już nie będzie obowiązywał dla dzieci do, do lat ośmiu. W związku z tym no, istnieje, tak jak mówię, duże, bardzo duże prawdopodobieństwo, że klasy jeden trzy wrócą do szkoły już w najbliższym czasie. Jak będzie z pozostałymi klasami, uczniami pozostałych klas, trudno na ten moment powiedzieć. Również egzaminy odbędą się osiemnastego, dla ósmoklasistów szesnastego osiemnastego czerwiec. W związku z tym myślę, że na początku czerwca starsza młodzież też jest duże prawdopodobieństwo, że wróci, że wróci do, do szkół.
Panie dyrektorze, ilu rodziców zdecydowało się na posłanie dzieci do przedszkola?
W pierwszej wersji była to grupa sześciorga rodziców. Na początku jeszcze deklarowało trochę, trochę więcej, a ostatecznie jest to grupa czworga, czworga dzieci. W dniu dzisiejszym zajęcia się już rozpoczęły, dzieci przyszły. Są to czas od szóstej trzydzieści do godziny szesnastej trzydzieści. Są to dzieci rodziców, którzy nie są w stanie zapewnić opieki. Są to dzieci rodziców z, ze służb mundurowych, z opieki zdrowotnej oraz z, z placówek usługowych, zgodnie, zgodnie z wytycznymi, że od tego szóstego maja te przedszkola mogły zacząć funkcjonować. No my na ten moment było zbyt krótko, zbyt mało czasu, bo to był okres weekendu majowego, tam były dwa dni na przygotowanie. Nie byliśmy w stanie przygotować wszystkich procedur, zresztą i tak jesteśmy jednym z nielicznych przedszkoli, miejscowości, w której to przedszkole publiczne funkcjonuje.
O jakim przedszkolu mówimy, panie dyrektorze?
Mówimy o przedszkolu na ulicy Szymrychowskiej. Przedszkole na ulicy Dworcowej na ten moment jest jeszcze wyłączone. No jest to związane również z obostrzeniami, bo my tych dzieci nie możemy przyjąć więcej. Znaczy inaczej, na ten moment możemy jeszcze więcej przyjąć, ale istnieje pewna granica związana z powierzchnią przedszkola. Na każde dziecko jest przewidziane zgodnie z obostrzeniami z, dotyczącymi epidemii cztery metry kwadratowe, więc my tych pomieszczeń mamy i tam jeszcze są takie, że klasa może liczyć, powiedzmy, czy grupa może liczyć maksymalnie dwanaście, dwanaście osób, więc my jesteśmy jeszcze w stanie przyjąć jakąś grupę dzieci, ale w tym momencie również chciałbym podziękować rodzicom Dzieci tych, którzy mogli przysłać dziecko do przedszkola, a pozostawili pod opieką dziadków lub własną, decydując się na zasiłek opiekuńczy, pozostawili w domu.
Jak dzieci zareagowały na powrót do przedszkola? Było to dla nich zaskoczenie, że muszą myć ręce, nie ma ich ulubionych pluszaków czy też dywanów?
No dzieci, dzieci <clears throat> są przyzwyczajone już, jeśli chodzi o mycie rąk w sposób <laughs> ze względu na, na epidemię. Natomiast no, były zaskoczone tym, że te sale są puste, no bo sale są bez dywanów, są bez pluszaków, są tak naprawdę kosze z zabawkami, plastikowymi klockami, które no, musimy dezynfekować, okna otwierać, dzieci wyprowadzać, wietrzyć i tak dalej. Tych obostrzeń sanepidu jest na cztery, na cztery strony. No musieliśmy to wszystko spełnić, żeby, żeby otworzyć przedszkole. Tak jak mówię, mamy również, jesteśmy przygotowani na wypadek, gdyby zaistniało, odpukam tutaj malowane, ale nie, gdyby zaistniała taka sytuacja, jesteśmy przygotowani na wypadek zakażenia. Jest oddzielne pomieszczenie, są fartuchy z długimi rękawami, mamy środki dezynfekujące i, i, i termometr na, na odległość, także generalnie wszystkie warunki, które trzeba było przy pomocy organu prowadzącego pani burmistrz i wspólnymi siłami spełniliśmy.
Panie dyrektorze, dzisiaj to zaledwie garstka dzieci przyszła do przedszkola, ale za niespełna dwa tygodnie może się okazać, że wszyscy będą musieli do tych przedszko- do przedszkola wrócić. Jak wtedy sobie poradzicie?
No, będą musiały się zmienić przepisy związane z, z epidemią i obostrzenia G I S-u. Jeśli takie przepisy zostaną, te przepisy zostaną zmienione, to będziemy funkcjonować tak jak do tej, do, do, do tej pory. Na ten moment cztery metry kwadratowe jesteśmy w stanie przyjąć określoną liczbę dzieci i, i nic ponadto.
Panie dyrektorze, kolejnym ważnym tematem to jest powrót y, dzieci do klas jeden trzy. Czy również te obostrzenia mogą obowiązywać, jeżeli chodzi o te starsze troszeczkę dzieci?
No tutaj troszeczkę jest inna sytuacja, ponieważ dzieci idą zgodnie z programem. Tutaj są zajęcia opiekuńcze, w sumie chociaż też jeszcze pracę zdalną z przedszkolakami prowadzimy. Natomiast w klasach jeden trzy tam również jest program, jest podstawa programowa realizowana. Więc to zależy od tego też, jakie będą wytyczne Ministerstwa Edukacji Narodowej. Czy skupimy się na zajęciach opiekuńczych, czy na zajęciach dydaktycznych. Jeśli to będą zajęcia opiekuńcze, no to nie będzie, nie będzie, nie będzie problemu. Może być wówczas nawet mniejsza liczba dzieci. Rodzice, ci, którzy mogą, tak naprawdę będą mogli pozostawić swoje dzieci w domu.
nie narażając ich czy, czy dbając o ich bezpieczeństwo. Natomiast no, to będzie również taka, taka furtka dla rodziców pracujących, no bo ta nasza gospodarka, ja tutaj też w pewnym sensie rozumiem, że gospodarka no, musi, musi się rozwijać, musi, musi funkcjonować, bo jak jeszcze trochę nie będzie pieniędzy na nic.
Za niespełna cztery tygodnie odbędą się pierwsze egzaminy ósmoklasistów. Ma pan receptę, czy można je przeprowadzić w sposób bezpieczny przede wszystkim dla dzieci i dla personelu?
Bezpieczny tak, no bo zachowamy określone, powiedzmy, odległości półtora, dwumetrowe, tak jak, tak jak przepisy ogólne nakazują. Natomiast no, my podjęliśmy również stosowne działania, jeśli chodzi o egzamin ósmoklasisty, który odbędzie się szesnastego, z dużym, czy z bardzo dużym prawdopodobieństwem szesnastego osiemnastego czerwca. Prowadziliśmy w związku z tym, że to jest egzamin bardzo ważny dla ósmoklasisty, który rzutuje na wybór szkoły w przyszłości i dostanie się, prawda, do wymarzonej szkoły. Podjęliśmy również w ostatnim czasie działania zmierzające do tego, żeby poprawić efektywność, skuteczność nauczania poprzez prowadzenie części zajęć online, czyli tego kontaktu bezpośredniego ucznia z nauczycielem i przygotowania należycie do egzaminu.
Panie dyrektorze, wspomniał pan o tym nauczaniu online, ale należy dzisiaj zadać pytanie, czy zdarzają się takie przypadki, że podstawa ta programowa, która jest przewidziana dla uczniów konkretnych klas, zosta- nie będzie zrealizowana. Ministerstwo Edukacji mówi, nie przedłużymy roku szkolnego, ale wiemy, że mieliśmy pomiędzy wybuchem epidemii a rozpoczęciem nauczania zdalnego chociażby kilkanaście dni przerwy.
To znaczy się my jako szkoła w Lubawce i w gminie, wszystkie szkoły, my, my zastosowaliśmy nauczanie zdalne pierwszego dnia, jak tylko zostało to ogłoszone. Dwa dni, w czwartek, piątek, kiedy dzieci były jeszcze w szkole, prawda, to były zajęcia opiekuńcze, nie, nie było zajęć. Natomiast pierwszego dnia od ogłoszenia my prowadziliśmy nauczanie zdalne i takiego zagrożenia nie ma.
Panie dyrektorze, pierwszego września dzieci powrócą do szkół i będzie nauka odbywała się w sposób normalny, taki, który znamy chociażby ze stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
Tego nie wie nikt.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Proszę uprzejmie.